Idź z głowy te głupie pomysły! Mordę ci obiję!
Przestańcie!
Raz już mordę dostałeś, chcesz ty...
Panowie, policja, koniec tej awantury. Spokój! Spokój, mówię! Spokój.
Już. Pan sobie tutaj spokojnie postoi.
Nic, w porządku już. To nie ja zacząłem, tylko on zaczął. Niech on skończy.
Ja zacząłem. Popieprzyło ci się coś?
I tak żeście mi już pół sauny rozje...
No dobrze, to powiedzą nam panowie, co tutaj się stało. Aspirant Natalia Mróz.
Sierżant Wojciech Niedźwiecki. Słuchamy.
Boli mnie. Pod żebrami i duszno mi jest. Nie mogę oddychać. Mogę usiąść?
Dobra, zaraz przyniosę jakieś krzesło.
Kurde. Nie mogę nią ruszać. Czuję, jakby była złamana. Już kiedyś to miałem.
Wojtek, wezwiesz karetkę?
Jasne.
Ostrożnie.
zero zero zgłoś dla zero sześć.
A za tą rękę to cię dojadę, gnoj. Zobaczysz.
Synku, gwarantuję ci, że za złamane żebra dostaniesz dużo wyższy wyrok.
Potrzebujemy karetkę pogotowia tutaj do tego spa. Panowie ucierpieli w czasie bójki.
Jasne, już się tym zajmuję, bez odbioru.